I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be.
I widzicie, tu jest wjazdowe miejsce do opuszczania i w locie tylko opuszczamy i jak w masło lecimy, tak. Zaraz się przysiądę na głębosza. Jedziemy. Dosyć jest twardo, widać jak sprężyny są do, do, doprężone. Praktycznie maksymalna głębokość. Po samą ramę jedziemy. czterdzieści pięć czterdzieści osiem centymetrów. Krótkie pole, zaraz będziemy zawracać. John Deere sobie fajnie radzi. Będziecie mieć taką wycieczkę, jak to mówią, krajoznawczo-turystyczną. Cześć, witajcie. Kolega wypożycza głębosza z Landstalu G S C trzysta plusa. Takie oto pole po poplonach. W akcji nowy z tego roku John Deere sześć R dwieście pięćdziesiąt. Dobalastowany z przodu. sześćset kilo, chociaż nie wiem, mi się wydaje, że jest większy balast. To są dwa balasty chyba złożone, muszę się spytać. I co, jedziemy, ustawiamy go i Zobaczymy, czy to w ogóle będzie szło. Bo jest mokro. Nie, no jest okej. O. Twardo się zrobiło, jak wszystko siadło. Dobra, idę trochę go poustawiać.
Ale będziemy to przypisać.
Ładnie zielono. Podwójny wał dosyć kładzie to. Przetrąci każdego, tak?
Tak, tak jak mówisz.
Przez zimę to się przeleży, on tam się... Ten poplon, wiesz, zmarnieje, tak?
Tak, on zgnije trochę. Teraz go połamiemy i będzie ok, tak?
No ale powietrza to dostanie, tak? Zaraz wyjdziemy z tym, zaraz wyjdziemy z tym
Właśnie, o to chodzi, to jest najważniejsze. Tak, wyjdziemy właśnie, no.
i sobie przebijemy, tak? A to na tamtej stronie, bo widzę, że tamta strona jest jakaś taka ciężejsza, tak?
Tam. Tam, znaczy tam na, z tamtej strony, tak jak mówisz.
Bo tutaj to widzę, że on tak radzi sobie, tak?
Tu jest, a, tak, tak.
A tam musi być albo więcej mokro, albo więcej taka zbita ziemia, tak?
Zbita, tam będzie zbita po gazociągu, po tym wszystkim.
O, tu jest gazociąg, widać jak są słupki i będziemy widzieć teraz, jak gdzie są drogi zjeżdżone, tak? Dokładnie. Sprężyny, tak jak, popatrz sobie, jak sprężyny się składają, tak? Widzisz, gdzie są nakrętki? Ile do podkładki luzu zostaje?
Chodzą, nie? Tak.
Zobacz, co się dzieje, jak weszliśmy w linię gazociągu, tak? Jak on się składa. Przejdziemy drugą nitkę gazociągu.
To jest miękko już.
O i zobacz, co się dzieje. I on wraca już do, do swoich tych parametrów, tak jak my mniej więcej jedziemy, tak?
Z powrotem, nie?
No i od razu zobacz, co się na, na, na silniku dzieje, tak? Wraca, wraca do, do żywych, tak? Dobra, chwilę pojeździliśmy i tak o widzicie, już jest ciemnawo. Jak to mówią, ściemnia się. John Deere sobie w miarę radzi. I tu jest, widzicie te słupki żółte? Gazociąg idzie. To przejeżdżaliśmy, to wam pokazywałem, jak wjeżdżamy w pas gazociągu, to ziemia jest zaklepana tak, że masakra, nie? I tu gdzieś jeszcze był jakiś taki plac po tamtej stronie. Jak roboty robili właśnie przy gazociągu, no to tam zajeździli to. Zajeździli to całkowicie.
Ja się z wami żegnam na dzisiaj. Jadę do domu. Jeszcze może przyjadę jutro. No w dzień popatrzymy, jak to chodzi. Na razie, cześć. Cześć, witajcie. Dzisiaj taki odcinek polowy. Czerwony kubraczek. W oddali zbliża się do nas John Deere sześć R dwieście pięćdziesiąt yy, i do niego zaczepiony głębosz z Landstalu sześciozębowy G S C trzysta plus. Takie oto pole. Mamy dzisiaj końcówkę już listopada, za parę dni grudzień. Na zimę, na zimę głęboszujemy. Kolega głęboszuje. Tu jest takie pole, nigdy głębosza nie widziało. Ciągnik sobie dosyć fajnie radzi. Warunki są trochę przymokre, bo w takich warunkach generalnie to nie są najlepsze warunki do głęboszowania. Ale pole głębosza nie widziało nigdy, więc jak nie w tym roku, no to znów o rok byłoby zostawione na później, tak? A warunki pozwalają na tyle, że nie mieliśmy ostatnio opadów. Było trochę mrozu, wiaterku, wiaterek poprzewiewał. I tak jak możecie sobie popatrzeć, o, ciągnik jak idzie, to nie zapada się za mocno. Miejscami, wiadomo, to jest normalne. I teraz tak, głębosz ustawiony z ciągnikiem. Na końcu mamy tak, jeden tutaj przejazd zrobiony, żeby można było tu opuszczać i wchodzić i wychodzić, jak to mówią. Na G P S-ie elegancko ustawione trzy metry i lecimy. Balast, balast to na czterysta, wczoraj to na czterysta plus sześćset, czyli dwie tony. O. Przejedziemy się w kółko z dwa kółka i ja jadę dalej do domu. I tu to samo. Poprzeczniak zrobiony i w poprzeczniaku wychodzimy, żeby dziury, dziur nie robić w miejscu wejścia i wyjścia, tak. Widzicie oznaczniki gazowe i w tym miejscu wyjątkowo twardo jest. I tak widzicie tutaj poprzeczniak i nurkujemy.
Idziemy, robimy, popatrz.
No bo ile ty masz do zrobienia?
No ja mam czterdzieści, około no czterdzieści hektarów, nie? A czy wszystko zrobimy, to nie wiem. Jak zdążymy, to zrobimy wszystko, jak nie.
Dzisiaj dużo ładniej to wychodzi.
Bardziej ładniej. Jestem ciekawy, jestem ciekawy, jak po cykorii będzie szło.
Przewiało.
To w tygodniu dam ci znać, kurwa, to podjedziesz sobie jeszcze po cykorii, jak będę robił. No jest okazja, nikt nie ma maszyny, kurwa, to trzeba porobić, kurwa.
Wiesz, bo gazociąg, tak? No to automatycznie on zwalnia do trzech na czterech na godzinę, tak?
Tak. To ile lat temu gazociąg był kopany, tak? A teraz zobacz. To...
No ale nigdy nie było robione po gazociągu.
No nie, nie, tak, nigdy nie było robione.
A widziałeś, co u nas się działo przy wiatrakach.
Tak.
Jedno głęboszowanie nie pomogło, później drugi raz żeśmy jechali i też było ciężko, tak?
Ciężko, tak jest. Ale wiesz, nie?
A to jest po prostu sklejone, z, zmieszana. Najgorsze, że wiesz, bo wyrzucali tej gliny na wierzch i to ona się nie...
Tak, i jak...
U... Ziemię uprawną zniszczyli, tą warstwę uprawną, tak?
To prawda, i teraz zobacz, tyle lat mówię, ej, tu nie plonowało w ogóle, nie? Nic. Zawsze były tylko gołe badyle stały tylko, nie?
No bo tej próchnicy nie ma, tak?
Próchnicy nie ma, nic, to zbite, woda stała tylko.
Bo jest prze... I generalnie to tam roślina tylko gniła, tak?
Tak.
Stała i gniła, tak? I doprowadź sobie później takie pole do, do ładu, tak?
Ciężko doprowadzić, powiem ci, bardzo ciężko.
To tylko obornik i, i mieszać trzeba, tak?
Znaczy ja tutaj na ten kawałek wy, wyrzuciłem chyba ze pięćdziesiąt ton obornika tylko, na ten kawałek. I dalej nie ma nic jeszcze.
No ale to obornik swoje zrobi, tylko trzeba czasu, tak?
Tak, to parę lat, nie? Był dwa lata temu obornik, w tym roku, w tamtym roku było wapno, w tym roku było wapno.
Obornik, no i P H trzeba pilnować, tak? Na zmianę raz obornik, raz wapno, tak?
Tak.
No to zobacz, więcej tej trawy, a, a gdzieś tego poplonu nie wyginął.
Nie wyginął, no. No to wiesz, to było rozrzucane też yy, rozsiewaczem do nawozu, to wiatr był, może nie doleciało, może się zawiesiło. Różnie było.
No ale coś tam jest, tak?
Tak.
Zielone też jest, tak?
Tak jest. Poplony są teraz najważniejsze, żeby robić przedplony, powiem ci. Żeby tą masę wprowadzać ciągle w tą glebę.
No bo brakuje obornika, tak?
Tak.
Jak myśmy mieli swoje krowy, świnie, to obornik co trzy lata obowiązkowo było, tak?
To było wtedy, nie? Tak, i na każdym polu było wtedy, nie?
Na każdym polu, tak?
A teraz jest o.
No i były ziemniaki i buraki, zmianowanie non stop, tak?
A teraz co? Pszenica, pszenica, rzepak, rzepak, burak, czasami cykoria, czy coś tam.
U nas to na naszym to w ogóle już wiesz, od dwudziestu lat nie było buraka, tak? Ani ziemniaka, no to jest katastrofa, tak?
No to chodzi właśnie. To tylko rzepak, pszenica, rzepak, pszenica, nie?
Tak.
No jakby grochem może przesiał połowę.
Nie wiem, szybciej to w dzierżawę damy. Może sam weźmiesz.
Dobre pole, tylko dobre co, co innego posiać, tak?
Tak, jak mówisz, buraka można siać wtedy i też zmianowanie już będzie.
No ale to wiesz, taka roślina wtedy ci odda, tak? Bo takie pole, ono odpoczęte jest od, od takiej rośliny, to wiesz, i te choroby, to wszystko, to nie masz tego, tak?
Nie. Tak, tak, to prawda. No, to kamienie wszystko podskakują. O, jaki kamienio?
Widziałeś, jak ładnie poszedł?
No.
Mówisz, że, że to mały ruch, tak? Ale to jeszcze nie był duży ruch, tak?
O, o, o. O to chodzi, że to jest bardzo...
Spręż, sprężyna do samej góry, ona do, jak ona jest w poziomie, to ona jest w stanie do, do samego pionu się podnieść, tak?
Tak, ale to mi się podoba, bo to jest bardzo dobre, bo to fajnie napowietrzy, nadepnie tą ziemię, ale nie wyciągnie kamieni, bo tak jak u nas są pola bardzo zakamienione.
No są tragiczne te pola.
A weź teraz zbieraj te kamienie. To trzeba by było głęboszować i potem za dwa miesiące chodzić i zbierać.
Ale, ale te duże kamienie to i tak są do wywiezienia, takie ogromne, tak?
Nie, no tak, nie.
Tego już nie ukryjesz, tak?
Nie.
Ale na pewno dużo mniej wyciąga kamieni, tak jak masz te pługi dłutowe, czy...
Nie, to się nie nadaje, to jest, ja już popsułem pola przez ten pług dłutowy, więc nie, dziękuję.
No brałeś od tego, od sąsiada.
Tak, od sąsiada pożyczałem. Fajnie, fajna maszyna na początku, ale dużo koni potrzebuje i powiem ci, że
Nie ten efekt, co trzeba, tak?
nie ten efekt, co trzeba, nie ma efektu. Nie ma, jest efekt tylko pogorszający, bo może spulchniłem tą ziemię, ale i jednocześnie zepsułem, bo wycią wyciągnąłem całą martwicę, dziadostwo, tak jak mówisz, a kamieni też miesiąc się zbierało.
Ale od dołu wyciągnąłeś te, te takie dziadostwo, tak? Wiesz, on podciągnie wszystko do góry, tak? Po tych łapach szerokich, tak?
O to, o to, ta, tak jest. A u nas chodzi o to, żeby to głęboko napowietrzyć, a nie wyciągnąć kamieni.
Muszę zobaczyć, jak tutaj ten wziął łapy, dorabiał specjalnie właśnie do tego ich pługa dłutowego na wąsko. Ciekaw jestem, jak mu to wyszło, tak? Bo brał ode mnie zęby.
Makara?
Tak. I co to zostało nas już, jak to mówią, czwartej godziny jeszcze nie ma? Czy już jest?
Nie, nie jest po szesnastej już, szesnaście.
No i co, ciemno, tak? To parę przejazdów, zaraz będzie koniec, tak?
No.
To akurat skończysz chyba zanim ten przyjedzie.
Chyba tak, no nie wiem, teraz
Zostało ile ci tam tych pasków zostało? Z dwa czy trzy, tak?
raz, dwa, trzy paski, cztery. No cztery paski poprzeczniaki. Czekaj, to ją dzwonię.
It's your day, Believe it, it's your day with destiny. It's too late to leave it. After all, it's your, it's your party. Call it luck, call it fate, call me beautiful to my face, call it up to my surprise. It's just how I made it.